Standing, rowing.
Rowing? Hadn't planned
Hej, z tej strony Afgan, witam was w kolejnym materiale na kanale fabrykakluczy.pl. Dzisiaj jest 26 marca, to oznacza, że BioShock Infinite ma swoją premierę i właśnie ten tytuł mam dzisiaj dla was. Pierwsze 15 minut od samego początku rozgrywki, to co się dzieje w pierwszych 15 minutach samej gry, to dzisiaj dla was. Potem oczywiście dostaniecie coś więcej, czyli materiał gdzieś mniej więcej ze środka produkcji. Oczywiście tych materiałów będzie niezbyt dużo, ponieważ nie chciałbym po prostu pokazywać wam całej gry, bo nie ma sensu. Lepiej po prostu, żebyście sami odpalili BioShock Infinite, sami przeszli, sami poznali historię Elizabeth. No to co? Płyniemy łodzią do latarni morskiej.
on getting there than I do.
I suppose he does, but there's no point in asking.
Why not?
Because he doesn't row.
He doesn't row?
No, he doesn't row.
Ah, I see what you mean. We've arrived.
No i okej, wbijamy po drabinie na górę. Jak widzicie, latarnia morska tutaj już jest. Trochę tutaj pada deszczyk. Nasza parka tutaj odjeżdża. Odpływa w zasadzie.
Is that something we can agree on?
Hey! Somebody meeting me here?
I'd certainly hope so.
It does seem like a dreadful place to be stranded.
Well, maybe there's someone inside.
No dobra, załóżmy, że tam w środku ktoś będzie. Czy są tu jakieś... O, są jakieś ciekawe rzeczy. Trzeba zbierać oczywiście wszystko. Powiem wam, że osobiście jakoś nie za bardzo ta latarnia mi się podoba. Może coś ciekawego tam się stać. Mam nadzieję, że przy okazji coś nas nie zagryzie. Widzę tutaj drzwi, jakąś notkę dla mnie. David, daj nam dziewczyna zapłać, a spłacisz dług. To twoja ostatnia szansa. No dobra, ale zanim tam wyjdziemy, oczywiście muszę przeszperać wszystko, co tylko tutaj się znajduje. Jakaś skrzynka. Srebrny orzeł, puszka fasoli, oczywiście wszystko się przyda. Zbieramy kasę. Kasa też się przyda na wszystko. No dobra, zapukamy.
Excuse me. It's Booker DeWitt. I guess you're expecting me?
Oj, chyba się nikt nie spodziewał. Z twych grzechów obmyję cię. No dobra, no to skoro mnie obmyjesz, to ja się umyję. Ale jestem brzydki.
Good luck with that, pal.
Powodzenia, chłopie. No dobra, no to skoro nie chcesz, to nie. Czy tutaj czegoś dla mnie przypadkiem twórcy nie schowali? Jest coś się błyszczy. Pieniądze, pieniądze, pieniądze! Puszka fasoli. Zawsze fasola jest dobra nawet po bretońsku. Kolejne jakieś złowieszcze napisy. Nie podoba mi się to.
Is anyone here? Hello?
O, jakaś muzyczka nawet. Coraz ciekawiej. Przeszukajmy szafę. W szafie jest srebrny orzeł i płatki śniadaniowe. Kto trzyma w szafie płatki śniadaniowe? Skorzystajmy z telefonu. Halo, halo? Halo? Chyba nikt tutaj nam nie odpowie. Bądźcie gotowi, już tu idzie, musicie go powstrzymać. Jakaś trasa zaznaczona, napisane Kolumbia. Czas, kiedy będzie tamtędy się przemieszczać. Nawet bardzo ładna, przyjemna muzyczka. Odkręcimy wodę, zalejemy chłopa. No dobra, no wygląda na to, że o, się tu chyba kartofle wysypały. Ło! Co tu się stało? Już tu komuś się chyba szafka nie spodobała. Wow, już chyba wiemy, dlaczego komuś się szafka nie spodobała. No ale trup zostawił mi trochę pieniędzy, także nie jest źle. Nie zawiedź nas. Ten koleś chyba ich zawiódł i mam nadzieję, że ja tak nie skończę. No dobra, no idziemy. Są dzwonki, co mi się nie podoba, będzie trzeba chyba dzwonić. Ale jest za to beczka, w której znajdę kolejne srebrne orły. No dobra, no to co, dzwonimy.
Wait a minute, that card.
Aha, czyli sam muszę zadzwonić, no to tak, raz to, dwa razy to i dwa razy to. Co jest? <laughs> Koleś mi tu wtóruje. No ciekawie, ciekawie. Niebo do mnie dzwoni. Halo, halo? Bogu? Jej, aż mi ciarki przechodzą, god damn it.
All right. Looks like they expect me to sit in their fancy chair.
No to usiądźmy na tym fikuśnym krześle, jak to nasz bohater powiedział.
So now... Oh, the hell? Yeah, go!
Make yourself ready, Pilgrim. The bindings are there as a safeguard.
The hell is going on?
Guard.
This can't be
Oj, niedobrze. To się źle skończy.
good. No, no, God damn it!
Ascension. Ascension in the count of 5. Count of 4.
No, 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 no.
3.
2, 1, lecimy.
Ascension. Ascension.
All right, Booker, just stay calm.
5,000 feet.
Już widać krzywiznę ziemi. I naszego bohatera w szybie.
Hallelujah.
Alleluja. A tu ładnie. Wow, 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 chyba się włączył spadochron. Co to jest w ogóle połączenie koła z samolotem, ze sterowcem? Co to jest? Wieża. Father Comstock, our prophet. Wow, wow, wow. Się mi wylądowało. Gdzie to mnie zwozi? Z jednej strony jest to piękne wręcz, ale z drugiej trochę przerażające. Last Chance. Nawet nie zdążyłem przeczytać. Ciemność widzę! A nie, już jest jakieś światło. I znowu ciemność! Wow! Ale daję po oczach, człowieku, zgaś to! Wypuśćcie mnie, wypuśćcie mnie! Ja chcę stąd wyjść. Jaki tu klimat? Co to za jakaś kaplica? O co tu chodzi? Dostań się do miasta. No dobra, no to próbujemy dostać się do miasta. Wciśnij. No dobra, na razie idziemy prosto.
Ładna muzyczka. Wszystko zalane wodą. Dobrze, że tu prądu nie ma. Wow, w moim łonie wzrośnie nasienie proroka. Co oni z Crysisem im się coś pomyliło, czy co?
Love the prophet because he loves the sinner.
Voxfonów. Czyli mamy jakieś nagranie.
Without the sinner, what need is there for a redeemer? Without sin, what grace has forgiveness?
Jakaś torba, jakaś torba. Mogę przeszukać, ale nie mogę wejść między ławki, muszę tędy zajść. 8 orełów, lecimy dalej. Poszedł do kościoła okradać ludzi, co za antychryst.
Excuse me. Where am I?
Heaven, friend. Or as close as we'll see till Judgment Day.
Best keep such questions to myself.
Dammit, jak tak wygląda niebo,
Find the exit out of this place.
to nieźle. I mają pieniądze, jakieś nagrania. Baranek, przyszłość naszego miasta. Jakieś dary. W ogóle czemu ja dary okradam? Mogę brać oreły, znowu oreły, kolejne oreły. Tu jakiś kosz. Kolejne pieniądze na moim koncie. Dobra, już odkryłem, czym się biega. Jest dobrze, kolejny kosz, kolejne pieniądze. W ogóle coś tu podpalą w końcu, coś tymi świeczkami się na tym skończy cała impreza ich tutaj, a nie. Porozstawiane to wszystko. Panie księdzu, tu w dół mam iść, to idę. Woda się tu leje. Jak ja mam schodzić po mokrych schodach? Się przewrócę, połamię się, skończy taka moja impreza będzie tutaj.
And every year on this day,
No czy ich tu pogięło? Ile tych świeczek?
ourselves to our city, and
Ktoś to musi chodzić i rozpalać.
we recommit through sacrifice and the giving of thanks, and by submerging ourselves in the sweet waters of baptism. And lo, if the prophet had struck down our enemies at Wounded Knee and not railed against the Sodom beneath us, it would have been enough. Is it someone new? Someone from the Sodom below, newly come to Columbia to be washed clean before our prophet, our
Co się gapicie, co?
I just need passage into the city.
Człowieka nie widzieliście?
passage to the city.
Brother, the only way to Columbia is through rebirth in the sweet waters of baptism. Will you be cleansed, brother?
Ksiądz, no dobra, no. Ja już chrzest miałem, ale... Drugi?
Baptize you in the name of our prophet, in the name of our founders, and the name of our Lord.
Takiego chrztu to nie brałem.
I don't know, brothers and sisters, but this one doesn't look clean to me.
Ten koleś mnie próbuje utopić. Halo! Kto się do mnie dobija?
Who's there? Who's there?
Bring us the girl and wipe away the debt!
Ale ząg, mam odznakę, jestem policjantem.
What do you want?
Chodź tutaj. W11 stój.
I told you. I'm not gonna do it. Go away.
Mr. DeWitt! Mr. DeWitt!
Mr. DeWitt. I co mam mu otworzyć, jak on nie chciał mu otworzyć tych drzwi? Wow, co tu się dzieje? Co? Ojej, się obudził człowiek.
That idiot priest needs to learn the difference between baptizing a man and drowning one. I need to find a landmark and figure out where the hell I am.
Znajdź statuę Kolumbii. No dobra, no to... Co ja robię w Edenie? Okej, strzałka mówi mi, że mam iść tutaj. Ej, macie gdzieś Ewę? A tego węża? Jabłko, zawiniemy jabłko. I już mi trochę lepiej. W ogóle tam może coś wcześniej było, ale no dobra, nie będziemy się wracać. Jeju, ile tu tych ludzi? Może ja sobie pójdę w krzaki. Nie, nie da się. Co to jest? Koliber? Co to jest? Chodź tu ty. Uciekło.
And the key.
Is no chance.
Dobra, tu jest jakaś kaplica, ja nie będę im przeszkadzał, jak się modlą, więc lepiej stąd wyjść.
Flies don't mean it ain't got its fair share of fools. All right. Still got a girl to find.
Ale daje po oczach. Wow, ho, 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 ho. Co to się dzieje? To frunie do mnie, czy ja do tego? Ale błędnik po oczach dostaje, nie mam pytań.
City Park only docks here between 9 a.m. and 11. It's got a waterfall and everything.
No nieźle, robi się naprawdę z minuty na minutę coraz bardziej ciekawie. I tak właśnie wygląda pierwsze 15 minut w BioShock Infinite. Pamiętajcie, że BioShock Infinite, jeżeli was zaciekawiłem, możecie zakupić na fabrykakluczy.pl. Ale tu ładnie. No i oczywiście spodziewajcie się kolejnych materiałów właśnie z tej produkcji. Afgan, dzięki za uwagę. Tym pięknym widoczkiem, na piękny pomnik, na piękne miasto, na piękny widoczek. Kończymy ten materiał. Afgan, na razie.